Jesteś tuż po? Jak było?
Super, fantastycznie, ekstra energia, same uśmiechy na trasie, pogoda dopisała i czego chcieć więcej. To jest tak naprawdę bieg, który pokazuje, że niemożliwe nie istnieje.
A który to twój raz na biegu?
Myślę, że 18. Więc ja jestem naprawdę tutaj bardzo, bardzo wiernym ogólnie fanem całej idei i od początku też mentalnie jestem związana z tym terenem, bo ja jest Tela, czyli jestem właśnie z Beskidów, urodziłam się w Cieszynie niedaleko. Całe dzieciństwo tutaj spędziłam, więc ogólnie połączenie akcji charytatywnej i pokazanie ludziom, że ludzie, którzy tak naprawdę mogą stracić życie, nagle dostają drugą szansę i propagowanie tego jest niesamowite właśnie w tej przestrzeni górskiej, gdzie po prostu nam się ta atmosfera całkowicie udziela i to życie z naturą i właśnie takie współgranie tej energii ludzi i całego otoczenia jest niesamowite właśnie tutaj w Wiśle.
Czy ty na przestrzeni lat widzisz zmiany w społeczeństwie, w tym myśleniu o transplantologii?
Widzę i przede wszystkim wśród młodych i to jest naprawdę bardzo na plus, ponieważ widzę, że ludzie są bardziej świadomi. Tak samo pod kątem aktywności zauważam, bo praktycznie całe życie jestem związana ze sportem i z różnymi dyscyplinami, natomiast teraz sama działam i to pod kątem biegania i pod kątem treningów i widzę, jak ta świadomość się zmienia. Widzę, jak ludzie coraz chętniej pomagają, coraz bardziej świadomie podchodzą do żywienia, do sportu, ale przede wszystkim też do zdrowia. A tutaj ten aspekt zdrowotny ma największe znaczenie. I też widzę tendencję, że treningi, które my prowadzimy jako trenerzy, są bardziej medyczne. Są bardziej takie, gdzie ból leczymy ruchem. I to jest super, że nie ma manualnego podejścia do sprawy, tylko bardziej jest właśnie takie funkcjonalne, żeby w życiu codziennym pokazywać, że te osoby, które nie mogą na co dzień trenować, też mogą aktywnie żyć w zwyczajnych takich codziennych czynnościach i to jest super.